Skąd masz klocka?
Czy jesteście ciekawi, co ja dziś zrobiłam?
Gadaj.
Typie, idź ode mnie, proszę, ja cię pobiję zaraz. No, on cały czas mi tym klockiem wchodzi w...
<laughs> No to ja jestem bardzo ciekawy, no <laughs> pokaż mi, co zrobisz.
No. Proszę bardzo, uwaga, będzie grind reveal.
Wielki reveal, no no.
Reveal.
Proszę.
O nie!
O! Czy to bo, bu, bu?
Tak, zrobiłam Boxiego!
Ja się chowam! Nie ma mnie tu!
Przepraszam bardzo, to jest Bobo?
Tak! To jest Boxy!
Bo.
Chowam się, nie ma go.
Ej, ale to dobrze, to rozpoznałeś, że o niego mi chodziło. Nie, właśnie za niego chciałam się przebrać, wiesz? Dziękuję.
Boxy Boo, Boxy Boo, Boxy Boo.
Dobra, teraz musimy przejść tu. Krystianie, czekaj, gdzie on jest?
To Boxy Boo będzie chciał pokonać Rainbow Friendsy?
Idę. Ale boję się trochę, więc się chowam.
Nie bój się, nie ugryzaj cię.
Przepraszam, Boxy Boo.
Tak, tak.
Ukradli mnie, Jezus. Co
Pan tutaj
Słucham.
on tak biegł szybko?
przyszedł, czy pani? <laughs> Pan czy pani?
<laughs> Ja nie mam płci, ja jestem bezpłciowym stworzeniem.
A.
Niebinarna.
To rozumiem, że Rainbow Friendsy chcesz.
Przejść, tak, trzeba. No i znowu on, dlaczego?
Nie, chwila.
Patrz, nawet na publicznym
Ba,
Ja nie wiem.
serwerze, zawsze
ba, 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 ba,
Ja nie wiem,
on.
ba, ba, ba.
ja nie wiem, ja nie wiem.
Siema, to ja.
Dlaczego ty? Czy ty kupiłeś jakiegoś tajnego perka?
Tak, gamek na pasa.
O.
Kanapkasa.
Patrz, jak ja tam z tyłu wyglądam, jakbym chciała kogoś zjeść.
Kogo konkretnie?
Wszystkich, ale nie mówię.
Ciocia Harnas. Send you request.
Mnie też ciocia Harnaś zaprosiła, ale chyba nie przyjmę.
Mhm.
Ja nie zdążyłem, sorry.
Mnie zaprosił Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas!
Już znikło powiadomienie. <laughs> Merry Christmas.
Dobra, co to jest za planola? Co ty będziesz robić? Bo ja nie wiem, ja się boję trochę.
Ale dlaczego ty się boisz? Nie masz się czego bać. Czujesz mój oddech na sobie?
A czemu wchodzisz w ścianę?
Nie.
Czemu?
Czuję skrzynię na sobie.
Czy ty będziesz tu siedział w rogu po prostu?
Czemu? I będziesz czekać, jak wszyscy inni przejdą?
Nie. Powiedz mi, co robimy.
No po prostu musimy sprawdzić, czy Boxy Boo da radę przejść Rainbow Friends, czy ich pokona.
Nie wiem. A dobra, wszystko okej, to idziemy szybko!
To lecisz, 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 Boxy Boo, lecisz!
Ale czy to tak szybko już?
No, ja lecę za tobą, tak, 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 tak.
A, przepraszam.
Ej,
Już.
Dobra.
a Boxy Boo może się chować do tego pudełka, czy nie?
Maciek! Maciek, wolniej powiedziała.
Jasne, patrz.
A wolniej, dobra.
No, wolniej powiedziała, no.
Dobra, poczekam.
Mówiła, żeby wolniej robić.
Jeszcze
A jak w
O.
raz idę.
ogóle oceniacie moje pudełko? Jak wam się podoba? Bo ja nie usłyszałam.
Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Muszę zobaczyć, czy jest podobne do oryginału.
Bardzo ładnie się schowałaś do swojego pudełka.
Ja uważam, że jest dobrze.
Tutaj z tej strony wszystko jest ok. Tu jest ok. Chociaż nie wiem, czy heksa dobrego dodali tutaj, żeby kolory ładne. Ale w środku widzę Robloxową postać.
No, bo musi być.
Widzę tą twarz.
Gdzie?
Nie stać mnie na headless tego z Halloween, więc jest mi
Headless
A to ile
smutno.
huba.
kosztuje?
On? Chyba 31 tysięcy?
Dużo.
A to, co masz na sobie, to ile? Jaki look jest twój?
7,50.
Mój outfit kosztuje jakoś
No.
Głowa 10, klata 50.
1200 Robux.
1200 bobów skupiła, to musicie, powiem, oglądać, musicie oglądać.
Ile?
Oj, oj, oj.
1200 jakoś.
Piechotą nie chodzą.
Ile?
W tym momencie zobaczcie, ile robuxy chodzą.
<laughs> A przynajmniej tak mi się wydaje, <laughs> że tyle.
Ola. Ja normalnie odpalę, nie na trzech kompach, nie na laptopie, do sąsiadów zadzwonię, powiem, że odpalecie odcinek.
O-o.
Co jest?
O, on obok mnie był.
Słuchajcie, ktoś wziął i umarł.
On był obok mnie, ale mu się nie udało uciec.
A, myślałem, że coś się zwiesiło.
A czy Boxy może się... Wiedziałeś, że tutaj można się schować?
<laughs> No tak,
Tak?
<laughs> Ja to ostatnio dopiero odkryłam.
tak. <laughs> Co?
<laughs>
Który ty masz weteran, przypomnij mi?
No, nie wiem.
Ej, no!
Nie wiem, który mam.
O nie.
20, 30?
Ja nawet idę do tego miejsca, gdzie wy jesteście. Siema.
No dobra, dobra.
My jesteśmy na dół.
Ja, Boxy Boo, idę za tobą, bo obserwuję cię, nie? Że
Dziękuję.
Siema.
czy robisz.
Doping, rozumiem.
Cześć. O, masz A jak Aleksandra.
Nie, to jest A jak sup.
A jak Bloxy.
No właśnie!
<laughs> A jak Bloxy.
Ej, dobre, dobre to było, dobre.
Tup, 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 tup,
No, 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 no.
Czy on tu idzie?
tup, tup. Nie, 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 nie.
To konkretnie.
Nie, wydaje wam się.
Gdzieś go słyszę. A, la, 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 la,
Mnie tu nie widać. Nie,
Ej, bo
la.
nie, on mnie nie widzi.
Maciek biega sobie le.
zostały nam 3 bloki.
Ja jestem za dobra na to, ja się nie boję.
Co jest?
Halo, o, dobra, ktoś już ma.
O, nie
O!
<laughs>
podniosłam ani jednego klocka.
Brawo, Ola! Czyli dasz radę to zrobić i ludzie nawet za ciebie to robią.
Ja... Znaczy, Boxy Boo da radę przejść pierwszy poziom na spokojnie, bez podnoszenia wszystkich klocków.
Tak.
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 Spoko, spoko, spoko.
Nie. Tak.
Tak.
Rozumiesz? To jest tak proste.
Nie, no spoko.
Jeśli chcecie przejść Rainbow Friends bez robienia niczego, musicie po prostu kupić tego skina za... <laughs>
<laughs> 1200?
No chyba.
Tylko 1200?
<laughs> Zobaczmy, który Ola ma weteran.
Jaka miniaturka?
32.
32. O.
Nice.
Mm.
I dalej nie wiedziała, że można się tam chować. Nice.
No Boże, no!
Kozak.
<laughs> O, mój stary!
Jezu. Gdzie jest twój... <laughs> O, twój drugi stary!
<laughs> O, mój drugi stary!
<laughs> Nie mów!
<laughs> Ej, to już źle zabrzmiało.
Tak nie można mówić. Ja w życiu na rodziców nie mówiłam starzy.
<laughs> No nie, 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 nie.
Ja mam mamusię i tatusia.
Tata. Tata.
Tak?
Tak.
Papito.
Tak?
Lubię papitę.
Papito.
Jak zacząłeś już ten temat, to powiem, że fioletowa papita to jest mój ulubiony batonik.
<laughs> Tak?
Z wszystkich batoników na świecie.
Co to jest papita?
No weź!
To jest taki batonik w takim fioletowym czymś.
Aż muszę wygooglować.
Fioletowa papita. Najlepszy. Mua.
Papita.
Wszystkie inne są fuj.
A, to nigdy tego nie jadłem.
No weź, jak
<laughs>
Ale teraz uważaj.
mogłeś!
Spytaj Oli, jaka jest różnica między fioletową a żółtą.
Jaka jest różnica pomiędzy fioletem a różowym?
Jakim różowym?
Fioletowym a żółtym. Ty
W sensie,
Fioletowy a żółty.
słuchasz w ogóle?
ale słuchaj, ja ci powiem, że...
No ale fioletowy to prawie jak fioletowy i różowy, nie?
Ale ja nawet nie wiem, dlaczego on ci każe o to spytać, bo ja nie znam odpowiedzi. W sensie nie wiem, bo jest
<laughs>
Ja
niedobry.
znam odpowiedź.
No, no.
Ej, powiedzieć wam coś, sorry, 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 że wam przerwę.
Moje!
Pamiętacie, jak zawsze idę w prawo, nie?
Tak.
No.
I od dołu idzie blue, a z tego korytarza takiego zawiniętego idzie sobie green, nie?
Uuu.
Oj.
I ja wybiegłem i ja się zawsze tam chowam na boku, bo ja wiem, że oni idą. Dwie osoby wybiegły za mną, obie złapał green, a jedna osoba, która biegła za nimi, złapał ją blue.
No, to niedobrze.
<laughs> A ja zapomniałem, co ja wcześniej mówiłem. <laughs> Ale to jest nieistotne.
No, Papita, był temat Papity.
Papita, papita.
Ja cię, Boxy, bo obserwuję cały czas, nie? Jak będziesz chciał albo chciała.
Dziękuję. Ja tutaj mam taktyki specjalne.
Dobra, <laughs> widzę właśnie. O, mój stary.
To była zła
<laughs> Złapał się.
Jezu, co to za...
taktyka!
<laughs> O nie, o nie.
No to nieźle! Słyszę te taktyki, widzę je nawet.
O nie. <laughs>
Znaczy, a. <laughs>
A.
Boxy Boo, Boxy Boo.
O, a co to jest? Jakie fajne.
Odniosłem 7 jak coś.
A jak będzie coś takiego, że przed
O no nie, no
Odniosłem 8.
lusterkiem będzie...
znowu tu jest! <laughs>
Naprawdę?
No na sam początek poszedł.
Ej, a jak będzie tak w Boxy Boo, nie? Jak będzie się mówiło, stało się przed lusterkiem i się krzyczało Boxy Boo, Boxy Boo, Boxy Boo i ci wysko...
Nie mów Boxy Boo o 3:00 w nocy.
O, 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 o. <gasps> Aż tutaj obraz mi coś powiedział.
No.
Pierwszy przyjaciel Blue.
Macie już wszystko?
Halo? Panie
Halo?
A ja mam pytanie, czy Maciek podniosłeś moje rzeczy?
obrazie, pan obraz do mnie mówi. Jakie twoje rzeczy były tam?
No jak... No nie, no naprawdę znowu tu jest!
Nie, one się respią w tych samych miejscach. No siema.
Cześć, Krystian.
No co ty?
Co wy tu robicie?
Imprezę mamy.
Ja nie podniosłem, ja zapomniałem, o co chodziło w Rainbow Friendsach.
Ola, ciekawostka, u mnie jesteś...
Osiema, Boxy Boo,
Siema.
Ciekawostka, Ola, u mnie byłaś bez skrzynki.
szukałem cię.
O!
Nie.
No,
To ja
O.
po prostu kucałaś, tak szłaś.
może zmienię karton. Tylko na jaki karton?
Dobra, dobra, dobra.
Ten.
O, chyba idzie.
O!
<gasps> Merry Christmas ktoś ma w ogóle tutaj nickname.
Mary Chrysler.
Stefania Fan Fan.
Merry Christmas.
Mary Chrysler.
Na, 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 na.
Mary... Ej, wiecie co jest chyba problem, bo chyba jedna osoba zginęła.
A co ty robisz? Jak ty kucasz, to co, cię nie widać?
No właśnie ja mam karton, ale coś się zepsuło, bo ja jestem za dobra.
Ola ma po prostu nowy, niewidzialny karton za 7000 robuxów.
Ja mam cheaty.
Jak to? Ej, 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 co tu się dzieje? Przecież widziałem, bez kartonu byłaś.
No ja mam cheaty, ja mam cheaty!
Ola to czytucha, nie wiedziałeś?
Jak to jest?
Patrz, schowam się i nie będzie mnie widział.
Ej, słuchajcie, bo jest problem, bo ktoś zginął chyba i zgubił swoje te paczki.
Co?
No to trzeba znaleźć jego paczki.
Ale jest coś nie tak.
Ewentualnie ktoś jest głupolem, jeszcze nie doszedł.
Boxy Boo, Boxy Boo, Boxy Boo.
No, nie idziesz za mną?
Siema Grinchan.
Nie. Idę znaleźć food pack Fauteusy, żeby zanieść
Foodpack.
Co idziesz znaleźć food trucka?
Wardnemu. Food trucka idę znaleźć u siebie w mieście.
Nice.
Może już przyjechali.
O, czy zielony kogoś zjadł? O, o.
O, o!
O, ktoś odniósł.
O.
O, akurat ktoś zginął.
O! <laughs>
Nice.
Super timing.
Luzik arbuzik!
Super.
Luzik arbuzik zginął. <laughs>
O nie, no i nie będzie arbuzika.
O Boże.
No nie.
To było bardzo smutne. Proszę o F. Gdzie jest Merry Christmas?
A co im?
Nie ma
Aha.
Mary Chrysler.
Christmas. O, i ktoś umarł tutaj, widziałam.
Siema.
Ja zabiłam tak naprawdę.
You give me my heart. Last Christmas.
Give my heart, give my soul.
<laughs>
Nie, to nie ta piosenka, Krystian.
Nie?
Nie.
Nie. <laughs>
Teraz się zastanawiam, o którą piosenkę chodziło.
Tylko został Berat, my i Merry Christmas.
Merry Chrysler.
Gdzie ma Chrysler?
O, idziemy, idziemy!
A, idziemy! Ej, chwila,
Boxy Boo, Boxy
Słuchajcie.
a my zostaliśmy w czwórkę?
Boo, Boxy Boo.
No,
Piątkę.
Tak.
chciałam powiedzieć, że tak mało osób zostało i musimy to zrobić jakoś.
Było nas 20. No.
Tak?
Ja nie wiem, czy Boxy Boo to specjalnie kogoś nie wiesz.
Da radę.
Nie! Ja...
Sabotuje.
Dlaczego ci to przeszło przez myśl w ogóle?
No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy w nowej gierce.
Zobaczymy. A może Konewka z nami zagra?
Czy ty myślisz, że w ogóle...
Może w końcu wrzuci coś innego niż Roblox?
Nie, ja nie wrzucam innych gier niż Roblox. Roblox jest moim życiem. Nie zauważyłeś tego? Jestem najlepszym Robloxowym kanałem na YouTube.
No i bardzo dobrze. Tup, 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 tup. Biegnę za tobą. Tup, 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 tup.
Ja się boję trochę ciebie, gonisz mnie.
I cię obserwuję. Nie, ja cię obserwuję cały czas.
On mnie goni!
Czy nie oszukujesz?
Czy...
Idę jak coś nakarmić pomarańczaka.
Nie, ja idę nakarmić pomarańczowego.
Too late.
Nie, to ja idę nakarmić. O, wszyscy idziemy nakarmić się.
Wszyscy idziemy, ja też go nakarmię.
Ha, ha, ha.
Masz, proszę, smacznego.
To ja go jeszcze raz nakarmię.
Jestem.
<laughs> Chowałaś się, bo co? <laughs> Myślałeś, że poleci?
Nie, broń Boże!
Nie, skąd?
Ja właśnie widziałem, byłem zbajtowany.
Że ja się niby boję?
No to jest niemożliwe, wiem.
No właśnie.
T, A,
Ile macie tych fuzów?
Nie mam.
0.
Ja 5 odniosłem.
O!
O kurczę.
Proszę, zielony Maćkowy.
Zielony maćkowy.
Zielone mam w końcu.
Maciek, kiedy nagrasz zieloną piosenkę?
Ty, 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 ty. Nie nagram zielonej piosenki.
Jaki to kolor maćkowy?
Szkoda. Myślę, żeby była
Zielony.
Maciek dla kontrastu nagra niebieską.
super. <laughs>
Mm. Ja
No co?
Rozumiem.
myślę, że Łubli Dubli trzeba nagrać.
Ej, no bo zostało nam trochę.
Wobbly life.
Jeszcze dwie, jeszcze dwie.
Jeszcze dwie.
A czy ktoś był na samym dole?
Tu dużo. Chyba nie.
O!
A za mną biegnie, za mną biegnie.
Aha, chyba nie.
Ja biegnę na dół!
Dobra.
Pierwszy będę na dole.
Razem będziemy na dole.
Ja w kartonie szczęścia siedzę.
W kartonie szczęścia.
Wiecie co?
Tutaj już mam.
Chyba nie ma. Nie ma.
Znaczy ja nie mam, ale bekon ma.
Masz dwie? O, dobra, dobra, czyli Beko nas uratował.
O! Nice.
O! To dobrze.
Ile jeszcze tutaj?
Siema.
Brakuje mi dużo jeszcze.
Teraz chyba prądu nie będzie, nie? Podobno.
Nie. Skąd ci to przyszło do głowy?
Nie?
<laughs>
A ja widzę w ciemności ogólnie.
Przeczytałem poradnik na internecie i tak było napisane.
A. Dobry ten poradnik.
Mhm.
O kurczę, tylko 4 śmiałków w stylu śmiałków.
<laughs> Jezu, jak pięknie ten skin wygląda.
5.
<laughs>
Ej, chwila, ja mam 5 osób na liście gracza, a wy?
Ja nie wiem, ja nie
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5.
A dlaczego są 4?
korzystam z takich rzeczy. Bo tyle żyję tylko, a cała reszta obserwuje i nie wyszła z gry. Rozumiesz? Duża głowa!
Tylko nas. Ogromną masz głowę, Ola.
Dziękuję. Mam 500 IQ.
Ale nie wiem, czy to dobrze.
Naprzód!
Dobra, szybko zrobimy to, bo jak on nie może nic podnieść.
Boxy Boo, Boxy lecisz, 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 lecisz.
Lecę, lecę, lecę!
Pokaż, jak straszysz.
Bu! Dobra.
<laughs>
<laughs> Chodź.
No weź!
Szybko! Trzeba znaleźć baterię.
Dopiero co spodnie zmieniałem.
Maciek, to jest nasza tajna misja.
To jest nasza
Szybko.
To jest nasza tajna misja, ale jest tak tajna, że nawet
tajna misja, dobra.
Tu nic nie ma.
tajni tajniacy o niej nie wiedzą.
Melduję, że tam nic nie ma, melduję, że tam nic nie ma.
Chodź.
Było pusto.
Chodź, idziemy tu.
Ej, bo ja mam tylko jedną baterię, to jest oszukane.
Tup, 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 tup. Boxy Boo, Boxy Boo, a kiedy wyjdziesz? Kiedy wyjdziesz?
Z czego?
No z gierkoj.
Powiem ci, ale będziesz musiał wyciszyć ten fragment filmu.
Dobra, dobra, dobra. To kiedy?
To było za...
To kiedy?
No i już wszystko wiesz.
Aha, dobra, dziękuję.
To już rozumiesz?
Uwaga, nadaję datę premiery sygnałem Morsa.
Znaczy, a.
Dobra. <laughs>
Cześć, chcesz się przytulić? Nie, ja jednak nie chcę.
Ciekawe, czy to cokolwiek znaczy. Siema, Ola. A czy...
Nie, bo za mało krótkich sygnałów było.
Doxy siema. A. Ale to musisz właśnie kodem Morsa.
Ile macie?
No tak, ale za mało sygnałów było.
Ale ja niestety nie jestem Morsem i nie jestem w stanie określić.
Ja mam
2.
Olu, ja mam 1, 2.
jeden.
2.
To mamy 5? Wow.
Mam 3.
6. Nie masz, bo jeszcze nie podniosłeś, Leniu. Ja też mam 3.
3 mam. To 6.
Idę jedną odnieść.
O, 6, 9
Plup. No
Uuu,
wyszło.
weź, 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 weź.
yeah.
Proszę.
Tu, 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 tu.
Plup.
6 na 9.
Czy ja mogę... O, nie mogę zrobić openingu, ale smutno.
Nie.
Gdzie kto poszedł?
Ej, tu...
O, mój Nemezis.
Na dole chyba nikt nie był, wiecie?
Chyba na sam dół trzeba iść.
Maciek, widzisz go?
O, tak.
Widzisz, jak on się na mnie patrzy?
Widzę, widzę.
Nie!
<laughs>
Czy no naprawdę.
Dobra, dobra to było, dobra. Powiem ci, Ola wygrała się.
Brawo, brawo.
Wiecie co? Jak coś, to nie przychodźcie obok fioletowego z pierwszej osoby.
Duża głowa, największa na świecie.
Dziękuję. Czy to był za śmiech kaczki?
To był Donald.
Ej, no bo jeszcze dwie zostały!
Świnki Pepy. Mam.
Krystian pobiegł na dół i już ma, i już ma, i już ma.
Ja już mam wszystko. Chyba że przejdę na pierwszej osobie przy fioletowym.
To uratuj mnie! Uratuj mnie, bo ja jestem na dole i nie mam jak stąd wyjść.
Albo jednak mam.
Ola, chyba że mam przy fioletowym przejść w pierwszej osobie.
Nie!
Nie. <laughs>
<laughs>
Akurat to powiedziałeś, jak prawie znowu obok niego przeszłam.
Nice!
Dziękuję, dziękuję.
Proszę.
A ja tak się patrzę, co ty robisz, że tak podchodzisz w tą plamę.
No bo ja byłam pewna, że ja nie dotknę, ale z pierwszej osoby tak tego nie widać.
<laughs>
Inaczej wygląda, no.
To ten odcinek cię drożej kosztował.
<laughs>
<laughs>
Powiedziałbym, że nawet dwa razy drożej niż zazwyczaj.
A zazwyczaj to jest ile?
Zero, bo zazwyczaj nie kupujesz nic, a tym razem kupiłaś dwa.
A, no ale coś razy zero to jest dalej zero.
No dobra, to wydałaś 0 Robux?
Tak.
Tak?
Na
<laughs>
<laughs>
poprzednie, oczywiście, tak.
A.
Tutaj akurat w tym przypadku to nie jest mnożenie, tylko plus.
Jestem słaba z matmy.
Plus dwa razy więcej.
Miałam dwóje. Nie umiem liczyć. Do wszystkiego używałam kalkulatora. Dzień dobry.
Jak wszyscy, znaczy co? Ło!
Ty, ten bekon dalej żyje! O,
Ale wielka głowa.
No, dobry jest.
on jest dobry.
Bilet zielony.
Ja nie chcę podnosić.
No kurde, pomarańczowy.
A ja nie podniosę i co się wtedy stanie? Nie pójdę na
O, Maciek to twój
No nie, no musisz!
imprezę?
brat!
Dobra, podniosę.
Maciek to twój brat.
Nie będę taka. Proszę. Ledwo widać, że niebieska.
Niebieski.
Ja zostanę z biletem, bo ja do innego parku rozrywki pójdę.
Ale wstyd, ale wstyd, ale wstyd. Maciek nie należy do rodziny Maćka.
Pójdę do innego.
O, i nie wiemy, co
Chyba dostał pomarańczową.
<laughs> Dostałem pomarańczową.
Maciek dostał. Nie wiemy. Kurde, dlaczego mi mówiliście?
Ale wstyd.
<laughs>
Chciałam być, wiecie, mieć ten element zaskoczenia.
To jest ciasto.
Uwaga.
Czekoladowe.
Szok.
Lubię.
Szok. Niedowierzanie.
Czy ciasto czekoladowe jest twoim ulubionym ciastem?
Szokolatę.
Nie.
Dlaczego?
Maciek należy do mojej rodziny. <laughs>
Bo ja lubię wszystko.
Czyli jakiej? Nie ciastowej?
Ja lubię wszystko. Nie, ja lubię ciasto, ale nie zrozumiem pytania.
A Krystian nie lubi. Krystian nie lubi ciast.
Ja nie lubię w dużej ilości,
Ja lubię. Ja lubię.
Dla
Ja lubię, ja
okej.
ciebie duża ilość to jest jeden kawałek.
lubię. Dla mnie można basen zrobić ciasta i zjem.
A spadł uciekł.
Ja lubię ciasto.
Grubas, grubas.
A najlepiej by było, jakby było tiramisu.
Tiramisu?
No, tiramisu. A, Boxy Boo!
A, B.
Biegnij, biegnij, biegnij!
Dobra.
O, zrezygnował. Stchórzył.
Haha!
Tchórz, tchórz.
Przestraszył się Bloxy Bloxa.
Haha!
Tchórz.
Bo ja mu zrobiłam bu.
Tchórz, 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 tchórz.
Ej, bo bekon poszedł.
Zostaw balon!
No dlaczego?
Bekon! Trzeba napisać bekon, nie rób tak.
Tak?
Napiszę.
Bekon, nie rób tak.
Zły bekon.
<laughs> Zły bekon, zostawcie bekona.
<laughs>
Niesmażony.
Co on wam zrobił?
No pup zrobił.
No zrobił pół balon!
A!
Musimy uciec, musimy uciec. Dajcie, to moja robota!
Dobra, bekon to robi, bekon to robi.
Nie, nie, ja to muszę zrobić, ja jestem bloczkiem tutaj.
O, jak wywaliłaś ten jeden bloczek.
Dzięki, bo ja jestem super silna.
Dobra, dzięki byki. O, jeszcze zepsute jest. Już naprawione.
O, dobra.
Siema.
Ja idę, ja nie czekam.
O nie, Poppy play, play.
Ja też uciekam, ja też uciekam, uciekam, uciekam.
<laughs>
To znaczy...
<laughs>
A.
No, no, właśnie słyszałam, jaki odważny jesteś.
A.
No.
<laughs>
A.
Słuchajcie, udało się, Boxy Boo uciekł.
Udało się, uciekliśmy, moi drodzy!
Boxy Blue, Boxy Boo, Boxy Boo.
Teraz idziemy do wesołego miasteczka w nagrodę, dobra?
Lecimy, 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 lecimy do drugiego odcineczka.
Ale my uciekliśmy, dobra, udało nam się, wow, wow.
Dobra, Maciek, słuchaj, plan jest taki, że teraz wyciągasz te takie do cięcia, podchodzisz tutaj i robisz ci, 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 i wycinasz
Tak. Dobra.
Ola, ty mogłabyś to zębami
nam dziurę.
Ciach, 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 ciach.
zrobić.
Ciach, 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 ciach.
No poczekaj, bo Maciek nam otwiera. On poszedł.
Ola, mogłabyś to zębami zrobić, spójrz na siebie.
Otwieram, otwieram, otwieram. Uwaga, tylko czarny ekran musimy zrobić i napisy, żeby nie było widać spoilera, jak to robię.
Nie, nie.
Dobra.
Dobra. <laughs>
Dobra, jest okej. Dobra, nie, ciach, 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 ciach.
Przechodzimy do chapteru drugiego, który jest już na kanale.
<laughs>